Siema, siema, jestem Oskar w dzisiejszym odcinku, już kolejny w tym miesiącu, lala, dwa miesiące, znaczy dwa odcinki w miesiącu na kanale Oskar Baron. No to już coś nowego, bo już dawno tak nie było. Czy to oznacza, że Oskar powraca na kanał? Być może, ale tak serio to nie wiem jeszcze. Ogólnie jesteśmy w tym odcinku, co jak widzicie po tytule, czyli zobaczmy teraz moją kolekcję gier dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. W moim poprzednim roku było postanowienie noworoczne, żeby wbić, wbić, zdobyć łącznie czterdzieści gier na PlayStation pięć, bądź kupić dwadzieścia gier i mogę się pochwalić, że postanowienie noworoczne, żeby kupić aż, kupić, żeby mieć dwa, czterdzieści ponad gier, udało się, kochani. I w dodatku mam jedną fajną kopię gierki, e, i fajny rarytas, w którym ktoś mało kto może wiedzieć, bo sam na to tym widziałem, nie wiedziałem, bo nawet sam gry kupuję trzynaście lat w pudełkowej wersji. I dopiero teraz na to natrafiłem i może już nie przedłużajmy, pójdźmy do pierwszej kopii, czyli gry A Plague Tale Innocence. A o co chodzi z, z tą fajną rzeczą, już sobie możecie zauważyć, ta naklejka, kochani, tutaj mamy naklejkę zieloną. Tutaj, czekajcie, nie wiem, czy będzie widać. O. Naklejka zielona i to jest gra folii, rozumiecie to? Pod folią jest naklejka. Ogólnie kupiłem, in-, e, to była pierwsza kopia, Innocence. I ona była folii, nie? I mówię, dobra, chcę to w końcu zagrać i kupiłem drugą kopię, nie? I ta druga kopia trafiła się właśnie z tą oto naklejką. I postanowiłem, że otworzę tą bez naklejki. I teraz właśnie ogrywam. A Plague Tale to jest gra opowiadająca o rodzeństwie, w którym młodszy brat Hugo choruje na pewną chorobę i musimy znaleźć lekarza. E, więcej nie opowiem, bo dopiero co zacząłem sam na rozdziale pierwszym. E, więc wybaczcie, za dużo wam nie opowiem, ale mam tutaj grę w kopii. To jest pierwsza gra ogólnie, którą mam w kopii. Miałem nagrać później odcinek, a, bo zamówiłem jeszcze jedną grę. Tylko że ta gra przyjdzie już w nowym roku, więc ją już zaliczę do nowej kolekcji. I ogólnie moje nowe postanowienie noworoczne to jest, żeby wbić pięćdziesiąt sześćdziesiąt gier teraz, czyli kolejne, no, plus minus dwadzieścia gierek w roku. Ale no, A Plague Tale Innocence zaliczamy do kolekcji jako jeden, w sumie można powiedzieć, że tytuł, czy, czy dwa. Napiszę w komentarzach, jak zaliczamy, bo jak dla mnie możemy zaliczyć do kolekcji jako jeden tytuł, nie? Żeby pudełko liczyć jako jeden, wiecie o co chodzi, nie? Czyli na przykład jak jest czterdzieści pięć, to zamiast czterdzieści pięć to czterdzieści cztery, nie? No, coś w tym stylu. Kolejną gierką w kolekcji, którą udało się zdobyć i on planuje zdobyć jeszcze folii, więc już możecie się domyślać, jaka to gra, to jest A Plague Tale Requiem, Requiem, nie jak to trzeba, druga część gry, oczywiście też na PlayStation pięć. Em, o co w tej drugiej części chodzi? Nie wiem. Em, wiem, że to jest kontynuacja. No dzisiaj to będzie odcinki pod tytułem Nie wiem, nie za dużo wam nie opowiem, bo za dużo o tych grach nie wiem. No najlepsze, nie? Rok temu e, chociaż opowiedziałem coś o grach, a tutaj nic prawie nie opowiem. Świetnie, nie? Ale no A Plague Tale, dwójeczka do kolekcji również jest. W tytule macie ile gier w dzisiejszym odcinku omówimy, którą wam pokażę zdobycia grałem.
I może nagram jeszcze odcinek, w którym przez cały rok, czyli przez cały dwa tysiące dwudziesty trzeci kupiłem gier. Bo ogólnie pochwalę się wam, w końcu udało mi się zdobyć wszystkie Fify na PlayStation cztery, nie? Od czternastki do dwudziestki trójki, nie licząc F C, bo F C to jest F C, nie FIFA, nie? Ale F C również zdobędę. Ale kolejną grą, wróć może do P S pięć, jest Avatar, e, fourteen Days, e, of Pandora, Farton, coś tam. E, o czym gra? Też nie wiem. E, dlaczego kupiłem w dniu premiery? Nie wiem. Mam nadzieję, że gra jest jak typu filmy, ale ponoć ta gra jest jak, e, Far Cry. Więc jak ktoś nie jest fan Far Cry'a, nie przypadnie ta gra do gustu. W tym przypadku jestem tą osobą, która akurat nie przypada do gustu, e, do Far Cry, ale przekonam się, może spróbuję zagrać, e, Awatara do kolekcji sam raz. Jelo, nie? No, kolejną gierką, której do przejdziemy. Ostatnią szansę dałem i już chyba nie będę dawał więcej szans tej grze. Znaczy temu tytułowi, serii bym powiedział, niż grze. Em, nie mam nic do fanów tej gry, ale jak dla mnie tej gry nie mój świat. Assassin's Creed. Assassin's Creed Mirage kupiłem w takiej edycji Lunch, czyli mam tutaj pocztówki i mapę. Dlaczego to kupiłem? E, grałem w Assassina Origins, nie przypadł mi do gustu. Grałem w Black Flag e, i Unity, i Unity i w Black Flag mi akurat fifty fifty bym powiedział, ale w Mirage'a nie potrafię wejść w ten świat. Em, mimo że to jest krótka gra, bo już mam dwadzieścia procent w godzinę, jak się nie mylę. Nie wiem, ale jak dla mnie nie mój świat, znaczy, no nie mój świat, no nie mój typ gier, nie? Ja wolę typu zombie, zamknięty świat i tak dalej. Do otwartych światów to wolę jak są tam samochody, na przykład jak Grand Theft Auto, co nie? Ogólnie napiszę w komentarzach, czy wy w ogóle kupujecie G T A sześć na premierę, nie? Nie no, po co się pytam, chyba każdy kupuje, nie? Kolejną grą do kolekcji, którą kupiłem, ale również do zagrania, bo sobie za pięć dyszek, a fajny steelbook jest w niej. To już wyciągnę nawet z takie pudełeczka, żeby wam pokazać. Bo ładny steelbooczek jest, e, Back four Blood, czyli gra online. Czekajcie, włożę z powrotem do pudełka, bo odciski zostają, nie? Na tym od-, e, steelbooku. Gra online, w którym zabija się zombie. No, dla mnie to jest zombie, tak? Nie wiem, czy to jest zombie dokładnie, ale według mnie to jest zombie. Gra od twórców Warner Bros. Również i studio Turtle Rock Studio robiło tą grę. Według mnie spoko gra, fajna tak do strzelaninki i tak dalej. Można sobie popykać, fajnie mieć ekipę do tego. Ja nie mam tej ekipy, no. Ale fajna gierka, jak za pięć dyszek. Wiem, że ktoś chyba dorwał nowe nawet za siedem dych było gdzieś w Mediamarkcie czy coś. Ale... Kolejną grą, którą kupiłem do kolekcji i chciałem w sumie ograć, ale zacząłem od jedynki, a teraz jesteśmy na dwójce, bo Call of Duty Modern Warfare dwa. Świetna gra, mi się bardzo podobała ta kampania. E, nie podobało mi się jedynie mm, te bossy, co są na końcu jedynki, dwójki. Na przykład w jedynce był mech, a w dwójce był czołg, e, który trzeba było zniszczyć. No, życzę powodzenia każdej osobie. E, ale nie ma co narzekać, bo ogólnie gra naprawdę bardzo fajna. Czekajcie, rozszerzę może tą kamerę. O.
O, a tutaj jest Freddy, Santa Freddy, bo po filmie polubiłem FNAFa, nie? Naprawdę. E, więc no tutaj mamy Call of Duty Modern Warfare dwójeczkę i tak właśnie wygląda to giereczka. Fajna gierka, ale może już przejdźmy do kolejnych gier, najlepiej nie przeciągajmy. Kolejną gierką, oczywiście już kupiłem to w dniu premiery, nie mogłem się powstrzymać. E, dziękuję Zibikom e, w sklepie w Krakowie z grami, tam jest super sprzedawca, polecam do Mano. To jest Call of Duty Modern Warfare trzy. Fajnie mi się to grało, naprawdę świetnie, świetna gierka. Niestety gra, znaczy sama gra, opakowanie nie ma europejskiego języka, polskiego praktycznie, tylko angielski. Angielski, no, angielski. Ale gra naprawdę bardzo świetna. Um, wszyscy narzekają trochę na tą grę, ale ja nie mam o co się tu narzekać, bo ogólnie mi się gra naprawdę bardzo podobała, lepsza od dwójki, mimo że była krótsza, ale jest trochę niedosyt e, tą końcówką i mam nadzieję, że Modern Warfare cztery już zamknie cały wątek i wszystko wyjaśni. E, szokujące było zakończenie nawet tej gry, ale sam fakt, e, gra była nawet spoko i pierwsza w życiu jakaś gra mi tak dobiła od The Last of Us dwójki, bo The Last of Us dwójka to była ostatnia gra, która tak mnie tak załamała trochę, a zakończenie tej gry mnie załamało, nie że, że negatywna gra, tylko zakończenie, jak to zrobili. Nie będę wam <laughs> spoilerował tej gry, ale polecam wam ograć Modern Warfare trzy. Może nie za ponad trzysta, bo to jest naprawdę takie D L C trzygodzinne, czterogodzinne, zależy jak gracie. Mi zajęło chyba około osiem godzin. Ale za jakieś dwieście pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt naprawdę warta gierka do zagrania. Polecam każdemu zagrać. Czekam na Modern Warfare cztery. Kolejną gierką, mówiłem przed chwilą, że polubiłem FNAFa, jest FNAF Security Breach. Ehm, wcielam się tutaj w Gregory'ego, który został zamknięty w pizzerii i ukrywa się przed... E, jak ona miała ta tutaj, wiecie co? Zapomniałem jej nazwy, naprawdę. Jestem genialny. E, Samara się nazywa? Nie, jaka Samara Morgan? Jest tutaj w tytule, gdzieś tu napisane. Kurde, czemu ja zapomniałem jej imienia? No kurde, nie przypomnę sobie imienia. Ale tak wygląda nasza policjantka. Ona była w filmie, tak, no, nazywam się fanem FNAFa prawie, a już zapomniałem imienia, jak się ona nazywała. Świetnie, naprawdę, wkleję nawet zaraz w tytule tutaj filmie, jak ona miała na imię dla przypomnienia. Nie przedłużajmy, bo sobie nie przypomnę raczej. No nie, nie przypomnę. Lecimy dalej, naprawdę lecimy. Ale naprawdę świetna gierka, polecam każdemu zrobić. W środku nawet mamy naklejki tej gry, nie? Wybacz, że nie wyciągnę z protektora, ale nie chcę wyciągnąć z protektora już. Nie chcę mi się w to bawić, ale no. Lecimy dalej. Nie przypomnę imienia. Nie przypomnę sobie. Świetnie. A oglądałem ten film drugi raz, nie?
Kolejną grą, w sumie to będzie wiadome, jest FIFA dwadzieścia jeden, bo jak na, na PlayStation pięć udało mi się zdobyć wszystkie FIFA. FIFA dwadzieścia jeden do kolekcji, no FIFA jak FIFA, nie będziemy tutaj się rozczulać. Mamy tu już również FIFA dwadzieścia trzy, no też się nie będziemy rozczulać. I mamy F C i F C mam też od premiery, więc no. I też kupione w Zibicomie. W sumie większość gierek jest z Zibicomu. Co nie, e, na przykład e, A Plague Tale dwa jest z Zibicomu, z Zibicomu, Avatar, e, Back four Blood, Modern Warfare jeden, no jeden też jest, dwa, trzy, e, jedynka jest na P S cztery, nie? E, I wszystkie Fify, które widzicie, bo większość właśnie kupowałem w Zibicomie. No. Kolejną grą, którą kupiłem na premierę, akurat już nie w Zibicomie, są Hot Wheels dwójki. Kupiłem tą edycję, bo myślałem, że tam będzie Steelbook również jak w jedynce, bo jak wiecie, mam tą jedynkę w specjalnej edycji, a tutaj za tą, taką samą cenę dostajemy samochodzik, grę i nic. A w poprzedniej części dostaliśmy Steelbook, grę, karnet, em, mapę do Gotham Knights, czyli chyba tu karnet, plakacik i samochodzik za taką samą cenę, nie? Więc naprawdę mi się to podoba. Lecimy dalej. O. Sarkastycznie mi się podoba, nie? Dalej imienia nie mogę sobie przypomnieć, a, zda, a staram sobie, staram się przypomnieć sobie to imię. No nie, nie przypomnę sobie. Coś chyba na S miała. No nie, nie przypomnę. Wkleję wam ten napis. Kolejną grą jest Hogwarts Legacy, kupioną też na premierę. E, też w Zibicomie. Podoba mi się ta gierka, podoba mi się tego, nie podobało mi się te pająki, które tam były. I dla mnie gra się kończy dopiero, kiedy są napisy końcowe i musiałem przez całą noc plus cały dzień wbijać levele na trzydziesty czwarty, żeby ukończyć grę na napisy końcowe, bo jak dla, wiecie, no jak mówiłem, dla mnie gra się kończy w napisach końcowych, gra długa i monotonna, e, gra bardziej typu dla fanów Harry'ego Pottera. Jak ktoś nie jest fanem Harry'ego, nie jest Potterheadem, to taka gierka na takie chwile, na taką chwilę. Sofia? Nie. Kurde, nie mogę sobie przypomnieć jej nazwy. Nie przypomnę. Dobra, muszę wam ten wkleić napis, nie przypomnę. Kolejną gierką jest Madison. Madison Horror kupiony do kolekcji. Nie otwieram tej gry, tam są karty Tarota, nie chcę tego tykać, tej klątwy. Ym, e, ogólnie dlaczego kupiłem tą grę, skoro są karty Tarota i nie sprzedam tego, bo wiem, że gra będzie ciężko do zdobycia. E, na początku premiery rok temu ona była po pięćset złotych używana. Teraz chodzi po, po dwieście jakoś, po sto siedemdziesiąt. Chcę kiedyś to ograć, yy, staram się nie, nie dotykać tych kart Tarota. Oczywiście ta gra nie została zakupiona w Zibicomie, ale dzięki Zibiconowi zakupiłem tą grę, bo nie widziałem, że jest na Allegro, nie? Więc dziękujemy Zibiconowi. Dziękujemy.
No, porucznik. Nie, nie przypomnę. Serio, ja próbuję dałem przypomnieć, a nie chcę przypomnieć. Kolejną grą, którą akurat mam przedpremierowo, e, od dziewiętnastego października zacząłem to grać. Miałem robić z tego odcinki, nie zrobiłem, bo chciałem jak najszybciej ukończyć grę. Jest Spider-Man dwa. Świetna gierka, fajnie się bawiłem, naprawdę nie widziałem tak super gierki jak Spider-Man. Nie wiem, czemu ona nie była oceniana najlepszą grą roku, bo jak dla mnie to była najlepsza gra roku, nie? Dla mnie to była superowa, najlepsza gra. PlayStation, robicie dobrą robotę. Błagam, nie dajcie tej gry na P C tam. I fajnie, że w dwudziestym ósmym, jak się nie mylę, wyjdzie Spider-Man trzy. Ja wiedziałem, że będzie Spider-Man trzy po ukończeniu. E, I fajnie, że będzie też gra Venom. Ponoć Venom będzie D L C w dwa tysiące dwudziestym piątym. Ale nieźle, co nie? dwudziesty piąty mamy, e, Venoma, jak i mamy też Grand Theft Auto sześć, nie? I tak właśnie wygląda Spider-Man dwa. Świetna gierka, polecam zagrać. Wow, mega zabawa. Świetna. I fajnie, że rozszerzyli ten Nowy Jork kolejną gierką. Mega tanio z, z większych gier na PlayStation pięć jest Payday trzy. Payday trzy to jest kontynuacja gry gangsterów Nowego Jorku, którzy napadają na banki i okradają. I to jest gra multiplayer. W końcu dodali napisy polskie, bo dwójka nie miała tych napisów polskich. E, wersje pecetowe chyba mają, jak się nie mylę. E, najlepiej w tą grę grać, jak się ma ekipę kolegów, oddział swój. E, fajnie, że tutaj jest, jak się to nazywa? Free to play, że można grać z innymi. E, crossplay to się nazywa, no, crossplay. Że można grać z, z P C, z P C-ciarzem, z Xboxem. No, chciałem powiedzieć Nintendo, ale Nintendo nie ma tej gry. No. Ale fajnie, świetna gra. Mi się fajnie grało, ale jednak fajnie mieć ekipę. Kolejną grą, którą kupiłem na premierę, ludzie narzekają, ja trochę też ponarzekam, jest The, The Lord of the Ring Gollum, czyli Władca Pierścieni Gollum. Dlaczego na, będę narzekał? E, lagi były, bugi i tak dalej. Ale fabularnie spoko gierka. Gierka opowiada o Gollumie, historia, która, którą Gollum przeżył, zanim, e, Władcy Pierścieni trafił na Frodo i Sama w lesie, kiedy obserwował ich podczas pierwszej części. I no, tak to wygląda. I według mnie fajna gierka, em, memicznie grafika memem jest, owszem, ale ustalmy, że świat Tolkiena to są książki, tak, a wiadomo, Gollum nie musiał wyglądać jak w filmie Władcy Pierścieni bądź Hobbit, bo to było wyobraźnia twórców filmu, tak, a tutaj twórcy gry postanowili swoją wyobraźnię dać z książki. To jest jak właśnie z filmem. Ale wiem, że to był gwóźdź do trumny dla studia i studio zamknęło swoją, swoje studio i Gollum zniszczył to studio na zawsze. Ale według mnie fajna gierka i naprawdę warto pograć. Świetna, no ale nie za dwieście pięćdziesiąt złotych.
I ostatnią, kochani, gierką w mojej kolekcji, którą zamyka próg czterdziestu gier, też nowa folii, nie otworzyłem jej, z ładnym wilkiem, nazywa się Wild Hearts. He-, Hearts, nie wiem jak się czyta dokładnie, o czym gra, nie pytajcie mnie, nie wiem. Mam nadzieję, że jest typu jak Zelda, po okładce se-, sądzę, że tak. Tak wygląda tył gry, o właśnie w tył wam nie pokazywałem, ale trudno. Tak wygląda gierka. I no, tak wygląda właśnie siedemnaście gier łącznie zakupione w tym roku, więc oficjalnie udało się wbić próg czterdziestu gier. czterdziestu mówię dobrze? Tak, czterdziestu. Ponad czterdziestu i jestem z siebie praktycznie dumny, że się to udało. E, I dalej nie przypomniałem sobie imienia. Ehm, napiszcie w komentarzu, jak ona miała na imię, bo serio, naprawdę ja sobie nie przypomnę. Nie chce mi się montować tego odcinka. Nie lubię montować serio ostatnio. Ja mam tak z YouTube, że mi się nie chce montować, nie ukrywajmy. Em, lubię nagrywać, ale to nie to samo co kiedyś, wiecie. To nie te same czasy, kiedy fajnie się tak fajnie z Venom nagrywało. Czemu tak rzadko są odcinki, rzadko na kanale, nie? Ale mam nadzieję, że kiedyś to poprawimy, nie? Vanessa! Ha! Przypomniałem sobie! Vanessa miała na imię, no! Przypomniałem sobie, ona miała na imię Vanessa! <laughs> Haha, nie muszę tego też montować, tym bardziej. No widzicie, jak sobie pogadałem o montowaniu, to już mi się przypomniało. Ehm, Vanessa i uciekałem przed Vanessą i ogólnie, no to chodziło w F NAFie, żeby uciekać przed Vanessą i wydostać się z tej pizzerii. I gra ma na D L C, ponoć będzie drugie D L C albo Security Breach dwa. Nie wiem, czy ja ukończę nawet w ogóle tą grę, bo, e, w FNAFie Security Breach jako Gregory, jak jesteśmy w kantorku i też mamy zamykać i otwierać te drzwi, to to jest naprawdę tragedia. Mm, czy mi się będzie chciał w to grać, to nie wiem. Ale mniejsza o to, kochani, zachęcam was do lajkowania tego kanału, znaczy tego odcinka i zostawieniu subskrypcji, bo niedługo rozpoczniemy też serię. E, recenzja Gaming Heavy Rain musimy dokończyć, bo od dwóch lat nie, nie było odcinka kontynuacji, czas najwyższy, nie? Więc dlatego dla Santa Freddy'ego zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję na kanale Oskar Baron dla więcej odcinków, żeby nie przegapić więcej odcinków. I kolejny taki odcinek będzie takich kolekcji gier na dwa tysiące dwudziesty czwarty. I planuję może w nowym roku dopiero nagrać zdobycz, zdobycia growe, e, na PlayStation cztery, ogólnie gry, które zakupiłem przez cały dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Czy mi to wyjdzie? Nie wiem, ale już kończymy ten odcinek, bo nie wiem ile trwa, bo mi statyw zasłania licznik, ale widzę, że jest około o, osiemnaście minut, dobra, nie przedłużamy to, kochani. Zostawcie łapkę w górę, widzimy się w następnym odcinku, trzymajcie się, do następnego i cześć!